0,6% głosów. Zobaczmy teraz, jaka frekwencja w Warszawie. Proszę Państwa, bardzo wysoko, bo
Oczywiście wszystkiego, choćbyśmy mieli najlepszych, najlepszych kandydatów, najlepszą kampanię, wszystkiego się w ten sposób nie osiągnie.
Tam teraz się przenosimy.
No właśnie, tuż przy pani prezydent, która wszystko wskazuje na to, że wywalczyła sobie właśnie drugą kadencję, jest Anna Hałas-Michalska.
No oczywiście pytała, jakie oczekiwania, jakie pragnienia. Co wyróżniłem pani redaktor i na co stawiałem sejmik. Powiedziałem, że wygramy sejmik. Więc no, tutaj.
Ja chciałem podziękować wszystkim tym, którzy oddali głos na mnie, wszystkim tym, którzy współpracowali ze mną przy tej kampanii, pomagali. Gdyby się potwierdziło to, co już dzisiaj podają instytucje, które zajmują się badaniami opinii społecznej, czy też Echo Dnia, które prowadzi własny sondaż, to oczywiście wzorem Czesława Bieleckiego z Warszawy warunkowo gratuluję Wojciechowi Lubawskiemu już trzeciej kadencji. Na to te bezwarunkowe gratulacje, o ile przyjdzie na to oczywiście odpowiedni czas, to złożę.